Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się zawsze pełni energii, kreatywności, pomysłów i pasji, podczas gdy inni zmagają się z ciągłym zmęczeniem, stagnacją i chaosem myśli? Co tak naprawdę tworzy tę głęboką różnicę? To nie kwestia szczęścia, nie kwestia genów. To coś o wiele bardziej pierwotnego. Coś, co nosimy w sobie wszyscy, choć mało kto potrafi z tego świadomie korzystać. To energia seksualna. Kiedy słyszysz to określenie, pewnie myślisz o przyjemności, o fizycznym pożądaniu, może nawet o zmysłowych obrazach. Ale to tylko powierzchnia, bo prawda jest o wiele głębsza. Energia seksualna to nie tylko źródło rozkoszy, to siła życiowa, to surowa, biologiczna moc, która potrafi stworzyć nowe życie, odnowić komórki, rozbudzić wyobraźnię, uruchomić geniusz, zainspirować przywództwo. W głębi każdego z nas tli się wewnętrzny reaktor, napędzany przez pragnienie, kierowany hormonami, emocjami, a często także tymi cichymi fantazjami, które chowamy w cieniu nieświadomości. Gdy tej energii nie nadajemy kierunku, ona się rozprasza. Ucieka przez kompulsywne zachowania, uzależnienie od pornografii czy powierzchowne relacje pozbawione duchowej wartości. Ale gdy ją ukierunkujemy, gdy nauczymy się ją prowadzić świadomie, może stać się potężnym paliwem wewnętrznym, źródłem napędu, które przebudzi w nas twórcę, wizjonera, człowieka o ogromnym potencjale. Niestety, nikt nas tego nie uczy. Szkoła milczy, rodzina unika tematu. Społeczeństwo łączy tę energię seksualną z poczuciem winy, wstydu i zakazów. Efekt? Miliony ludzi żyją bez zrozumienia ognia, który tli się w ich wnętrzu. Albo gorzej, pozwalają, by ten ogień ich spalił od środka. Jeśli sprowadzimy energię seksualną wyłącznie do sfery reprodukcji lub przyjemności, to marnotrawstwo. Bo to siła, która może zarówno niszczyć, jak i budzić do życia. Może wciągnąć nas w otchłań uzależnień, ale też unieść na wyżyny świadomości, kreatywności i spełnienia. Każdy wielki umysł, który podziwiamy, przeszedł przez ten proces transformacji, choć nie zawsze nazywali to wprost. W nakolnej części tej opowieści przyjrzymy się jednemu z największych myślicieli XX wieku, Napoleonowi Hillowi. Odkryjemy, jak on zdefiniował tę siłę i w jaki sposób nauczył się przekształcać energię seksualną w kreatywność, sukces i osobistą spuściznę. Napoleon Hill, człowiek, którego wielu nazywa ojcem współczesnej filozofii sukcesu, powiedział kiedyś coś niezwykle odważnego.
Że każdy mężczyzna, który osiągnął coś naprawdę niezwykłego, nosił w sobie potężne pragnienie seksualne. Ale to nie ono samo w sobie czyniło go wielkim. Różnica tkwiła w tym, że potrafił je ukierunkować, że umiał przekształcić tę surową siłę w napęd twórczy, w determinację, w wizję. W swojej słynnej książce Myśl i bogać się Hill nie przedstawiał tej idei jako magicznego triku czy błyskotliwego skrótu do sukcesu. Nie. Dla niego to była niepodważalna prawda. Energia seksualna według Hilla to jedna z najsilniejszych form energii, jakimi dysponuje człowiek. Ale zaczyna naprawdę działać dopiero wtedy, gdy zostaje podniesiona, gdy zostaje oderwana od pierwotnych instynktów i skierowana ku wyższym celom. Hill nie nawoływał do tłumienia pożądania, nie promował surowego moralizmu, nie zaprzeczał też wartości, jaką seksualność niesie w ludzkim życiu. Zamiast tego zaprosił nas do spojrzenia głębiej. Zaproponował bardzo praktyczne podejście. Bo energia seksualna to paliwo, a wszystko zależy od tego, do jakiego silnika ją wlewasz. Jeśli zużywasz ją na przelotne przyjemności, szybkie gratyfikacje, toksyczne relacje, to jakbyś wlewał cenny olej napędowy do zepsutego samochodu. Ale jeśli kierujesz tę energię ku większemu celowi, ku twórczości, ku misji, ku duchowemu wzrostowi, wtedy staje się niemal niewyczerpana. Transformacja nie oznacza zaprzeczania, tylko przekształcanie. Mężczyzna, który potrafi wykorzystać tę siłę do pisania książek, przewodzenia zespołom, budowania firm, tworzenia sztuki czy inspirowania innych, to ktoś, kto znalazł kanał, przez który jego energia może płynąć wyżej. Co ciekawe, Hill nie był w tej obserwacji osamotniony. Przestudiował życie setek ludzi sukcesu i odkrył wspólny mianownik. Oni nie marnowali swojej energii na tymczasowe pokusy. Zawsze łączyli ją z wizją, z ideą większą od siebie. Opowiadał o takich postaciach jak Abraham Lincoln, Thomas Edison czy George Washington. Wszyscy oni mieli bogate życie emocjonalne, pełne intensywnych pragnień, ale potrafili przekształcić ten wewnętrzny ogień w ducha służby, innowacyjności i tworzenia dziedzictwa, które przetrwało pokolenia. Pytanie więc nie jest, czy masz w sobie energię seksualną, bo to pewne, każdy ją ma. Prawdziwe pytanie to, co z nią robisz?
Czy pozwalasz jej cię kontrolować, czy może uczysz się jej dyrygować, jak mistrz orkiestry, który zna każdy ton swojego wnętrza? Moc, której szukasz, nie jest gdzieś na zewnątrz. Ona od zawsze jest w tobie. Czeka tylko, aż się obudzisz i skierujesz ku temu, co naprawdę się liczy. Co najpiękniejsze, nie tylko Hill o tym mówił. Sigmund Freud, ojciec psychologii, wierzył, że zdolność do sublimacji, do przekształcania pragnień w kulturę, sztukę, naukę, to fundament całej ludzkiej cywilizacji.
Sigmund Freud, pionier badań nad nieświadomością i ludzkimi instynktami, zaproponował kiedyś koncepcję, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzymy na ludzkie pragnienia. Nazwał ją sublimacją. Dla Freuda libido, czyli energia instynktowna obecna w każdym z nas, nie ograniczała się tylko do sfery seksualności. To była siła życiowa, pulsująca energia przepływająca przez całe ciało i umysł człowieka. I co najważniejsze, Freud twierdził, że jeśli libido nie zostanie wyrażone poprzez bezpośrednie instynktowne działanie, to nie znika. Zamiast tego może zostać przekształcone. W co? W twórczość, w wielkie wynalazki, w poezję, muzykę, sztukę, w rozwój duchowy. Proces ten, jak podkreślał Freud, nie polega na tłumieniu, nie jest ucieczką od pragnienia. To nie zaprzeczenie, lecz świadoma przemiana. Bo kiedy czujesz, że fala pożądania narasta w twoim ciele, masz wybór. Możesz pozwolić jej tobą zawładnąć, albo możesz się zatrzymać, stanąć na rozdrożu i wznieść tę energię wyżej, tam gdzie nie jesteś już ofiarą impulsów, ale ich twórcą. Freud powiedział kiedyś jasno: nie byłoby cywilizacji, gdyby nie zdolność do sublimacji. To właśnie z tej przemiany rodziły się wielkie dzieła ludzkości, nieśmiertelne symfonie, obrazy, które poruszają duszę, filozofie, które oświetlały mroki historii przez całe stulecia. A dziś? W świecie, gdzie natychmiastowa gratyfikacja jest sprzedawana na każdym rogu, od social mediów do treści pornograficznych, coraz bardziej zatracamy tę zdolność. Reagujemy natychmiast, bez chwili refleksji. Sięgamy po natychmiastowe zaspokojenie, zamiast nauczyć się obserwować, oddychać, przekształcać. I to sprawia, że słabniemy. Stajemy się łatwo pobudliwi, ale trudno osiągamy głębię. Łatwo się ekscytujemy, ale ciężko zostajemy przy tym, co wartościowe.
Człowiek, który potrafi sublimować swoje pragnienia, to ktoś, kto tworzy z wnętrza, kto przeszyba się, a nie ktoś, kto ciągle goni za kolejnym bodźcem tylko po to, by po chwili poczuć pustkę. Różnicę widać wyraźnie. W artyście, który z pasji tworzy dzieło, w liderze, który inspiruje innych nie dominując, w ojcu, który zamiast krzyczeć, wychowuje mądrością i spokojem. To nie są ludzie bez pragnień. To są ludzie, którzy nauczyli się używać ich jak żagla łapiącego wiatr, zamiast pozwalać, by zamieniły się w burzę, która niszczy wszystko na swojej drodze. Sublimacja według Freuda to ścieżka wewnętrznego dojrzewania. To zdolność, by zamiast reagować automatycznie, odpowiadać świadomie. I właśnie w tej codziennej praktyce, krok po kroku, odkrywamy, że największa siła, jaką posiadamy, nie leży w kontrolowaniu innych, ale w umiejętności opanowania samego siebie.
Ale sama teoria to za mało. Możesz rozumieć, czym jest sublimacja. Możesz czuć prawdę w słowach Freuda czy Napoleona Hilla. Ale jeśli nie zastosujesz tego w codziennym życiu, to wszystko pozostanie tylko ideą, która przepływa przez umysł i znika bez śladu. Więc jak przekształcić energię seksualną w twórczy napęd do działania, w siłę, która naprawdę zmienia twoje życie? Odpowiedź zaczyna się od świadomości, od uważnego spojrzenia na to, jak i gdzie tracimy swoją życiową energię. Wielu ludzi czuje się zmęczonych, pozbawionych motywacji, ma wahania nastroju, frustrację, ale nie zdają sobie sprawy, że każdego dnia wypuszczają swoją siłę życiową przez działania automatyczne. Nadmiar pornografii, kompulsywna masturbacja czy gonienie za natychmiastową przyjemnością. Jedną z podstawowych, choć wymagających praktyk jest zatrzymanie nasienia. Po angielsku mówi się o tym semen retention. To nie jest represja, to nie chodzi o zaprzeczanie swojej seksualności, to jest eksperyment, próba. Wyjście poza stary nawyk i zobaczenie, co się stanie, gdy przestaniesz automatycznie reagować. Na początku może być trudno. Czujesz napięcie, ciało domaga się ulgi, umysł kusi. Ale jeśli wytrwasz, jeśli po prostu zobaczysz to napięcie nie uciekając, zaczyna się coś niesamowitego. Energia zaczyna się przekształcać w ruch, w koncentrację, w pragnienie, by coś stworzyć, napisać, zbudować, ulepszyć. Twoje ciało staje się silniejsze, twoje spojrzenie głębsze i pojawia się uczucie, które trudno opisać. Potrafię panować nad sobą.
To nie jest duma. To spokój. To uczucie, że twoje życie nie zależy już od bodźców z zewnątrz, że masz kręgosłup duchowy. I co ważne, to promieniuje. Inni to czują. Nie musisz nic mówić. Wystarczy sposób, w jaki stoisz, sposób, w jaki patrzysz. To, że jesteś obecny, spokojny, zdecydowany. To jest charyzma mężczyzny, który żyje z celem, który nie pozwala, by instynkt rządził jego życiem. Ale ta praktyka nie zadziała, jeśli nie masz celu większego niż chwilowa przyjemność. Bo energia seksualna jest potężna i jeśli nie skierujesz jej w górę, ona zawróci i uderzy w ciebie w postaci niepokoju, gniewu, impulsywności, a nawet depresji. Dlatego musisz zadać sobie pytanie, po co żyję? Co jest warte mojego wysiłku? Co zasługuje na to, bym codziennie inwestował w to swoją siłę? To może być projekt, to może być wizja, dzieło sztuki, rozwój duchowy, cokolwiek, co sprawia, że czujesz sens i głębię. Bo każda chwila, w której odmawiasz sobie natychmiastowej gratyfikacji, jest jednocześnie chwilą, w której inwestujesz energię w swój własny kierunek.
A potem zaczniesz zauważać małe, ale głębokie zmiany płynące z wnętrza. Twoja koncentracja się zwiększa, stajesz się bardziej wrażliwy na szanse, nie rozpraszasz się już tak łatwo przez to, co powierzchowne i bez znaczenia. Twoje ciało reaguje inaczej, z siłą, która nie pochodzi z kafeiny ani z cukru, ale z wewnętrznej energii życiowej, którą wcześniej rozpraszałeś bezmyślnie. Śpisz głębiej, twoje oczy lśnią, nawet intuicja zaczyna działać mocniej. To nie są puste obietnice, to fakty. Obserwacje tysięcy ludzi, którzy w nowoczesnym świecie zaczęli praktykować sublimację energii seksualnej. Był kiedyś mężczyzna, który tak bardzo uzależnił się od pornografii, że stracił zdolność koncentracji, odsunął się od przyjaciół i każdego dnia czuł się bezużyteczny. Ale postanowił spróbować. Przez 90 dni powstrzymał się od bezmyślnego zaspokajania seksualnego. Zamiast tego ćwiczył. Uczył się nowych umiejętności, medytował każdego poranka i w ciągu kilku miesięcy odbudował swoje życie. Zaczął aplikować do pracy, której wcześniej się bał. A w końcu założył społeczność, która pomaga innym pokonać to, co sam kiedyś przeżywał.
To nie był wyjątek. To dowód. Dowód na moc, jaką odzyskujemy, gdy uczymy się panować nad energią seksualną, zamiast pozwalać jej, by rządziła nami. Ale musisz zrozumieć jedno. Sublimacja nie polega na byciu zimnym jak mnich. To nie jest narzucenie sobie zakazu. To świadomy wybór. To droga do wyższej częstotliwości istnienia bez odcinania się od swoich korzeni. Nie odrzucasz seksualności, po prostu przestajesz pozwalać, by kierowała twoim życiem. Zaczynasz widzieć ją jako energię, która jak każda energia może cię spalić albo wznieść wyżej. Żeby ten proces był skuteczny, musisz stworzyć wokół siebie środowisko, które będzie wspierać transformację. Otaczaj się symbolami inspiracji, książkami, sztuką, muzyką, która porusza duszę. Unikaj tego, co tylko stymuluje, a niczego nie karmi. Bo to, z czym masz kontakt każdego dnia, wpływa na to, jaką częstotliwość w sobie utrzymujesz. Jeśli żyjesz wśród przeciętności, będzie trudno wznieść energię ku górze. Ale jeśli żyjesz wśród symboli ideałów i mądrości, każdego dnia coś ci będzie przypominać, kim naprawdę możesz się stać. Poranna rutyna to twoja osobista ceremonia. Już od chwili przebudzenia daj sobie przestrzeń na ciszę. Zapisz swoje cele. Przeczytaj fragment duchowej lub filozoficznej książki. Usiądź do medytacji. Skieruj energię do wewnątrz. Te drobne rytuały to jak kompas. Prowadzą energię seksualną tam, gdzie ma iść i dają ci nie tylko siłę na cały dzień, ale także głębsze poczucie sensu. Ale byłoby to niepełne, gdybyśmy zatrzymali się tylko na praktyce, a nie zadali sobie jednego kluczowego pytania. Po co to wszystko? Czy żyjesz tylko po to, by kontrolować siebie i być dumnym, że pokonałeś swoje pragnienia? To dopiero pierwszy krok. Prawdziwy cel to wykorzystać tę energię seksualną dla czegoś większego niż ty sam. Dla idei, dla marzenia, dla dzieła, które ma znaczenie dla świata. Kiedy energia seksualna zostaje wyniesiona wyżej i połączona z głębokim celem, staje się ciągłym strumieniem twórczości. Już nie musi być tłumiona. Już nie eksploduje w przypadkowych momentach. Zamiast tego staje się paliwem, które napędza cię do pisania książki twojego życia, do prowadzenia innych, do wynajdywania czegoś pożytecznego albo po prostu do życia jako świadomego i spójnego człowieka.
Artysta, który potrafi sublimować swoją energię, tworzy dzieła, które dotykają dusz. Przedsiębiorca, który panuje nad swoimi pragnieniami, podejmuje decyzje z mądrością, a nie z chciwości. Lider, który kieruje energię ku górze, nie szuka już tylko władzy, lecz pragnie zostawić trwałe dziedzictwo. To nie jest łatwa droga. Każdego dnia pokusy będą cię wołać, by wrócić do starych schematów, by szukać natychmiastowej przyjemności, by zgubić się w hałasie i zapomnieć, kim jesteś. Ale jeśli wytrwałeś, jeśli będziesz sobie przypominać, że energia seksualna to nie wróg, ale towarzysz, który potrzebuje kierunku, wtedy wejdziesz na ścieżkę, którą mało kto wybiera, ale która przynosi najgłębsze nagrody. Zaczniesz czuć się silniejszy, bardziej kreatywny, z życiem, które ma sens i kierunek. I zrozumiesz pewną prostą, ale głęboką prawdę. Prawdziwa siła nie polega na posiadaniu innych, ale na panowaniu nad sobą. Spójrz na swoje obecne życie. Czy nie pozwalasz, by ta cenna energia wyciekała przez nieświadome nawyki? Czy masz wrażenie, że masz potencjał, ale wciąż nie zamieniłeś go w działanie? Może problem nie tkwi w braku motywacji ani w braku dyscypliny, ale w tym, że nie skierowałeś jeszcze jednej z najpotężniejszych energii, jakie dała ci natura, w odpowiednią stronę. Zacznij dzisiaj. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zrób jeden mały krok. Przestań marnować. Zacznij być świadomy i wyznacz cel tak wielki, by mógł przyciągnąć całą twoją energię. To może być początek największej podróży twojego życia. Podróży, w której już nie jesteś ofiarą swoich pragnień, ale twórcą własnego przeznaczenia. Z ognia, który kiedyś cię spalał.